Dzień dobry, dzień dobry. Wpadam na ten bardzo szybki live, ponieważ za chwilę będę miała też kolejną konsultację astrologiczną. Jedną już zakończyłam i cieszę się, że pomogłam. Ale nie o tym. Ten live miał być zupełnie o czymś innym. Ten live będzie o tym, o czym mi pisałyście w swoich wiadomościach. Live będzie krótki. Całus kiełuś. Live będzie krótki, jeżeli nie możecie być na bieżąco, to bardzo proszę, żebyście sobie go obejrzały później, jeśli będziecie miały taką ochotę oczywiście. Zatem moja skrzynka pocztowa na Messengerze, na Instagramie pękała wczoraj w szwach po stories, które wrzuciłam. Zadałyście mi mnóstwo pytań o tym, no ale jak to tyle schudłaś, ale co ty robiłaś, a jak to się stało? Mnóstwo pytań. Starałam się Wam odpowiadać. Nie wszystkim mi się udało odpowiedzieć od razu, dlatego stąd przyszły ta ochota na ten live. Ale po prostu pomyślałam sobie, że muszę to zrobić, bo wczoraj przyznaję szczerze, trochę mi się ulało i trochę, no jakby powiedzieć, no ta pokrywka zaczęła mi się uchylać. Dlaczego tak się stało? Ano dlatego, że ja w tych waszych wiadomościach, które do mnie przysyłałyście, po prostu zobaczyłam siebie sprzed x czasu. I za każdym razem, kiedy ja Wam odpowiadałam na te wasze wiadomości w stylu, no jestem na keto, jestem też czasem na diecie niskowęglowodanowej, bo to czasem się przemienia, ale generalnie trzymam ten reżim, zmieniłam swoje życie, pewnego dnia podjęłam decyzję. Nie jem cukru, odrzuciłam cukier, trwa to już tyle i tyle czasu, moje zdrowie się polepszyło i wiecie, ja Wam to wszystko mówię w tych wiadomościach, nie? Na co, jaki ja dostaję zwrotną informację od Was? Keto jest nie dla mnie. Niskie węgle też nie są dla mnie, ale cukru to przecież ja w ogóle prawie nie jem. Ale no nie, no to jest trudne. No fuck, no to jest trudne. Ludzie, to nie jest trudne, od razu Wam powiem. To jest trudne dla Was w momencie, kiedy Wy nie jesteście gotowe na zmianę. Po prostu tak to wygląda. W momencie, kiedy zdecydujesz, że chcesz coś zmieniać, to zaczniesz to zmieniać. Jeżeli nie będzie w tobie tej siły, że podejmujesz decyzję i robisz, to się nic nie zmieni. Ale pierwsza, najważniejsza rzecz, o której mówiłam i to dzisiaj już też na stories opowiadałam, a mianowicie, nieważne ile ty ważysz w tym momencie, kiedy piszesz do mnie tą wiadomość o tym, co ja zrobiłam, jak się stało i w ogóle, że ja tyle schudłam.
Nieważna jest Twoja waga, nieważne jest to, jak Ty w tym momencie wyglądasz. Ważne jest to, żebyś sobie zadała pytanie, czy Ty siebie kochasz taką, jaką jesteś, czy Ty siebie akceptujesz taką, jaką jesteś. Bo jeżeli Ty zaczniesz sobie mówić, że nienawidzisz swojego ciała, że jesteś taka sraka i owaka i będziesz wynajdywać w swoim ciele, w swoim wyglądzie mnóstwo wad, no to się nic nie ruszy do przodu po prostu. A dlaczego? Dlatego, że będziesz cały czas w pozycji walki ze samej sobą, ze swoim ciałem. Więc to była pierwszą rzecz, którą w sobie zmieniłam. Zaakceptowałam siebie z tym wyglądem, z tym wszystkim, z tymi kilogramami, które mi ciążyły. Oczywiście, że tak, ja nie czułam się wspaniale w moim ciele. Jeżeli ktoś tak mówi, no to naprawdę bardzo go podziwiam, ale ja nie jestem typem osoby, która będzie szczęśliwa, no, nosząc tyle kilogramów na sobie, bo po prostu moje zdrowie się coraz bardziej pogarszało. Dlatego postanowiłam zacząć pracę moją nad sobą i nad gubieniem kilogramów od akceptacji siebie. Zaczęłam siebie traktować jak świątynię, bo przez tyle lat to ciało mnie nosi na moich nogach. Bo przez tyle lat moje ciało ze mną współpracuje. A że coraz gorzej współpracuje, no to kto jest temu winny? Kto jest przyczyną? No ja, nikt inny. Więc wzięłam tą prawdę na swoje plecy i zrozumiałam, że przecież nikt mnie nie karmi, nikt mi nie wsadza niczego do buzi, nie traktuje mnie jak tej kaczki, której stłuszcza się wątrobę, tylko robię to ja sama. Więc jak mogę oczekiwać, że ktoś zmieni moje życie? Muszę zacząć zmieniać sama swoje życie. Ale trzeba zacząć od podstawowej rzeczy, od miłości do siebie. Zatem zaczęłam traktować siebie jak wspaniałą osobę, po prostu cudowną, najlepszą. Mówiłam sobie rzeczy, których nikt nigdy mi nie mówił. No bo umówmy się, na co dzień nikt nam nie mówi takich rzeczy, prawda? Więc zaczęłam sobie sama to robić. Następnie przyszła ochota na to, żeby zająć się sobą, pomalować paznokcie może, a może zmienić fryzurę, a może zrobić się maseczkę. To był moment, kiedy zaczęłam również współpracę z firmą Forever, bo tam odkryłam, że są rzeczy, które również mogą mi pomóc wyjść z moich chorób, poprawić stan mojej cery. Pojawił się aloes.
I tak powoli, pracując nad swoją głową, nad mentalem, nad tym, żeby wprowadzić więcej elementów zdrowia do mojego życia, postanowiłam, że już czas coś zmienić. Ale najpierw dałam sobie miłość i dałam sobie wsparcie. I nie oczekiwałam tego od mojego męża, który powie, no dobra, no faktycznie wspieram cię, kochanie, w tym, co robisz, jestem z tobą. No nie, nie oczekiwałam tego, bo ja wiem, że on mnie kocha niezależnie od moich kilogramów, a nawet jakby mnie nie kochał, no to miałabym to w nosie po prostu, bo to robię dla siebie, nie dla kogoś. Nie dla mojej mamy, brata, koleżanki, nie wiem, przyjaciół. Robię to dla siebie, tylko i wyłącznie dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojej satysfakcji. Więc jak ja słyszę znowu z waszych ust, że się nie da, że to jest nie dla mnie, to tak, to jest twoja prawda. W 100% się zgodzę. I nawet nie wiedziałam, jak mam wczoraj wam odpowiadać, bo nie chciałam ci mówić, moja kochana, nie chciałam ci mówić, że myśl sobie tak dalej i zostań sobie w tym miejscu, bo nie chciałam cię krzywdzić. Ale ja wiem, że ja do siebie mówiłam i do innych osób mówiłam dokładnie tak samo. Dokładnie to samo. Powielałam ten schemat. Dlatego dzisiaj wzięła mnie ta ochota na ten live, żeby wam odpowiedzieć, że dopóki nie zaprojektujecie swojego życia na nowo, nie zaczynając od tej bazy, od tej miłości do siebie, to się nic w waszym życiu nie zmieni. Absolutnie nic. Będziecie krążyć tak w kółko albo zrobicie dwa kroki do przodu, znowu jebutnie jojo i znowu wrócicie do punktu wyjścia. No i znowu będą łzy, rozpacz i się nic nie zmieni. Ja jestem osobą, która nigdy, nigdy naprawdę nie dotrzymywała sobie słowa. Zawsze twierdziłam, że wszyscy inni daję więcej atencji i uwagi innym niż mnie samej sobie. I w momencie, kiedy właśnie pokochałam siebie i stwierdziłam, że ja jestem dla siebie najważniejsza, że to ja muszę coś dla siebie zrobić, to dopiero wtedy zaczęła się również zmieniać moja waga. Ale to nie stało się w przeciągu jednego miesiąca. No na Boga. Mając nadwagę, a nawet już otyłość, no nie zmienicie tego w przeciągu 5 minut. Skoro przez jakiś czas wasza waga się ciągle wahała i raz jesteście szczuplejsze, raz jesteście okrąglejsze, raz wchodzicie w moment, że chudniecie, a później znowu przywalacie, bo jest jojo, no to nic się tutaj nie zmieni w ogóle.
I będziecie ciągle w tym samym punkcie wyjścia. Więc jeżeli nie podejmiecie decyzji o tym, że chcecie zmienić swój stosunek do siebie, czyli pokochacie siebie, zaakceptujecie siebie takie, jakie jesteście, zaakceptujecie swoje ciało, że ten brzuch jest większy, że ten tyłek może nie jest taki, jak widzicie w telewizji i pokochacie, z czułością pokochacie te swoje, nie wiem, czy większe piersi, czy mniejsze piersi, te swoje pośladki, te szersze uda, cokolwiek. Pokochacie siebie całą od stóp do głów i potraktujecie siebie jako cud, to tutaj się nie pójdziecie do przodu po prostu. Albo pójdziecie chwilę do przodu i wrócicie z powrotem w to samo miejsce. Bo zobaczcie, że relacja, którą się ma z jedzeniem, jest bardzo często adekwatna do tego, jaką relację macie z samą sobą. Jeżeli traktujecie jedzenie jako moment, w którym wy możecie się tak jakby wygadać swojej przyjaciółce, bo nie radzicie sobie z problemami, czyli zajadacie coś, jakąś emocję, to na tym poziomie będziecie cały czas działać w swoim życiu. Pojawi się jakikolwiek stres, jakakolwiek rzecz, która jest dla Was stresująca i będziecie szukały po prostu tego ujścia, tego ukojenia w jedzeniu. A w momencie, kiedy Wy kochacie siebie, jesteście na tym poziomie miłości do siebie, tej cudowności, odkrywacie w sobie to, że jesteście wspaniałe i nikt nie musi Wam tego mówić, a nawet jak ktoś temu zaprzecza, to to jest jego prawna, a Was to po prostu guzik interesuje, co ta osoba myśli na Wasz temat. Bo Wasza wiara w siebie i Wasza wiara w to, jakie Wy jesteście, jest najważniejsza. To jest klucz do tego, żeby cokolwiek zadziało się w Waszym życiu. I to również dotyczy utraty wagi. Ja mam ten moment, kiedy waga mi stoi. Ja wiem, dlaczego tak jest. Dlatego, że ja też nie dałam sobie przyzwolenia na to, że ja mogę schudnąć więcej. Dlaczego? Dlatego, że ludzie mnie lubią taka, jaka jestem. Bo mnie się wydaje, że jak będę chudsza, to usłyszę czyjeś zdanie w stylu: o, jesteś już za szczupła. A tu wystają ci kości. A, no zobacz, zrobiły ci się zmarszczki. Ale mnie to już nie interesuje w ogóle. Nie interesuje mnie, co ci ludzie mają do powiedzenia na mój temat. Bo ważniejsze jest to, co ja myślę na swój temat. Więc daję sobie to przyzwolenie na to, żeby ta waga zaczęła ruszać w dół. Ona rusza, powolutku, ale rusza.
Ale od dłuższego czasu stałam na tym momencie, gdzie nie mogłam ruszyć z wagą. To dopiero od jakichś, nie wiem, kilku tygodni zaczęło się zmniejszać. Bo dałam sobie przyzwolenie i przepracowałam też relacje z dzieciństwa tak naprawdę z jedzeniem. A co było jedzeniem? Jaki miałam związek w mojej głowie z jedzeniem? To były emocje i relacje z moim tatą. Więc to nie jest tak, że jedzenie jest nam potrzebne do życia. Oczywiście jest ono nam potrzebne do życia, ale trzeba wiedzieć, jak się je. Jedzenie nie ma być przyjemnością. Ja tutaj cały czas gotowałam i robiłam to dla przyjemności innych, również swoim. Jeśli widzieliście wczorajsze stories, to przecież wrzucałam to, tak? Mówiąc o tym jeszcze rok temu, że jedzenie jest najfajniejszą przyjemnością w życiu. No hello, no jak ja mogłam w ogóle tak mówić, naprawdę? Dlatego, że przemawiał przeze mnie ten, jakby to powiedzieć, ten filtr miałam nałożony, że mnie jedzenie kojarzyło się z moim tatą, z największą miłością mojego taty do mnie. I w momencie, kiedy zabrakło mojego taty, to gdzie ja to odnajdywałam tą miłość? W jedzeniu tych wszystkich fajnych rzeczy. I dopóki sobie tego nie uzmysłowiłam, że moja relacja z jedzeniem jest naprawdę relacją jak relacja z innym człowiekiem, to też się to nie zmieniało. Ja wiedziałam, że ja muszę zrobić coś dobrego dla siebie, dla mojego zdrowia, ale nie mogłam popchnąć tematu dalej, bo ja szukałam po prostu jakiegoś ukojenia w tym. Próbowałam odnaleźć relację, której nie ma. A z jedzeniem nie można mieć relacji. Jedzenie jest po to, żeby je jeść, a nie po to, żeby doszukiwać się w nim jakichś niespełnionych uczuć bądź relacji, których już nie mamy, bądź chcielibyśmy mieć, a nie mamy. Więc jeżeli nie będziecie pracowały również nad tym, to się nic nie zmieni. Możecie schudnąć, stosować dietę, mieć rozpisaną dietę, ale nie pójdziecie dalej po prostu. Albo wrócicie z powrotem do swoich starych schematów działania. Ja jestem od 8 miesięcy, moje drogie, za chwilę będzie prawie 8 miesięcy, kiedy jestem na keto, bądź jestem na diecie może bardziej niskowęglowodanowej. Schudłam tyle, ile schudłam i dla mnie to nie jest ważna ta cyfra, ile ja schudłam, tylko ważne jest to, jak ja się z tym czuję i jak ja żyję każdego dnia.
Bo mój dzień jest oparty na swego rodzaju dyscyplinie, gdzie ja nigdy nie miałam dyscypliny w swoim życiu. Bo zawsze wydawało mi się, że dyscyplina mnie ogranicza, że dyscyplina też daje mi poczucie bezpieczeństwa. No bo tak było, dlatego że ja sobie sama tak założyłam, że życie w jakichś tam ramach i zgodnie z jakimś rytmem daje mi poczucie bezpieczeństwa. Teraz ja wiem, że dyscyplina i to wszystko, co sobie zorganizowałam w moim życiu, nie daje mi poczucia bezpieczeństwa, ale to sprawia, że to działa na moje ciało dobrze. Czyli mogę siebie jeszcze ukochać mocniej, bo to nie chodzi o to, żebym ja w mojej rutynie odnajdywała poczucie bezpieczeństwa, tylko żebym w samej sobie odnajdywała poczucie bezpieczeństwa. Bo nikt mi tego nie da. Relacja z matką, z ojcem nie dadzą ci poczucia bezpieczeństwa, jeśli ty sama sobie w tym tego nie zbudujesz. Relacja z jedzeniem nie da ci poczucia bezpieczeństwa, jeżeli ty sama tego w sobie nie czujesz. Ja wiem, że dzisiaj się troszeczkę może unoszę, ja wiem, że targają mną emocje, ale po prostu tylko i wyłącznie dlatego, że ja też byłam w tym samym miejscu, o którym wy mi pisałyście w swoich wiadomościach. I dlatego, jeżeli może, nie wiem, moje wiadomości od was były też takie, <clears throat> wiecie, starałam się trzymać jednak fason i nie chciałam was zranić, ale pomyślałam, że dlatego muszę nagrać tego live'a i muszę wam powiedzieć to, co mi przychodziło do głowy, bo to jest istotą w tym. To jest istota tego, żeby cokolwiek zmienić w swoim życiu i to nie ma znaczenia, czy to jest waga, czy to jest praca, czy to jest, nie wiem, relacja jakaś, związek. To nie ma znaczenia. Podstawą do zmiany jest miłość do siebie, akceptacja siebie ze wszystkimi swoimi ułomnościami, które teraz czujecie, ze wszystkim i z całym dobrostanem, bo takie, jakie jesteście w tej chwili, jesteście cudowne. Ja jestem cudowna. Ty, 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 każda, która to ogląda, bądź będzie oglądała. Każda z was jest cudowna w tym momencie. Każda. I nie skupiajcie się, proszę, na tym, że coś jest w was nieidealnego, bo nawet to, co jest w was nieidealne, jest idealne. Jeśli tego nie zrozumiecie, jeżeli będziecie szukały ciągle dziury w całym, I cały czas będziecie sobie mówiły, że jesteście niedoskonałe, bo czegoś nie umiecie, bo czegoś wam brakuje, bo koleżanka ma zgrabniejsze nogi, bo ma piękniejszy uśmiech, na przykład jak ja, chomiczki, bądź ma piękniejsze ciało, piękniejszą cerę, to nigdy nie pójdziecie do przodu. Bo ciągle wasz wzrok będzie wpatrzony w kogoś innego. Tak jak wy wpatrzyłyście się we mnie, kiedy usłyszałyście, że schudłam tyle i tyle kilogramów. Bo mi poniekąd pozazdrościłyście tego, że ja mam w nosie, czy tu mi wystaje, czy tam mi wystaje, czy ten tyłek jest taki sraki owaki, bo ja kocham mój tyłek. Uwielbiam mój tyłek. I jeżeli ciebie to dotknęło, to znaczy, że to ty masz problem z postrzeganiem własnego ciała, bo porównujesz się do innych i zaczęłaś się porównywać również do mnie. I mam nadzieję, że przetrawisz to i skupisz się na sobie i całą tą miłość, którą ja również mam do siebie, przeniesiesz do swojego życia i do swojego ciała. Bo od tego momentu, cały czas będę to powtarzała, jeżeli nie poczujesz miłości do siebie, nie zbudujesz miłości do siebie, nie będziesz sobie ufała, nie będziesz wierzyła w to, że tobie się może udać. Bo nie ma wiary w ciebie, sama w siebie nie wierzysz. Bo nie będzie wiary w to, że ty możesz osiągnąć jakiś cel. No bo ciągle upatrujesz w sobie tego, że jesteś niewystarczająca, że coś ci brakuje. Więc dopóki nie przepracujesz w sobie miłości do siebie, to jakąkolwiek decyzję w życiu podejmiesz, wrócisz z punktu A do punktu A. Nawet robiąc to kółko i no nie da się, po prostu się nie da w życiu tak zrobić. Musisz całkowicie zmienić siebie, całkowicie zmienić siebie, postrzeganie swojej osoby. Cześć Aniu, tak, będzie zapisane. Też Cię zachęcam bardzo, żebyś obejrzała ten live. I przepraszam, że się unoszę, ale to są rzeczy, które też mnie dotykają, bo ja przez to przeszłam, bo ja wiem, jak to jest. Ja wiem, już wiem, bo ja też tego nie wiedziałam, od czego trzeba zacząć. Bo mi się wydawało, że jak ktoś mi da dietę, że jak ja będę to przestrzegać jadłopisu, będę sobie to wszystko robiła, to ja piękne schudnę i życie będzie piękne. No guzik, prawda. Tak nie jest. Tak nie jest i tak nie będzie. Dopóki nie przepracujecie swojej relacji ze sobą, nie zmieni się wówczas relacja z jedzeniem, nie zmieni się wówczas relacja z innymi, którzy są wokół Was. To jest bardzo proste. Aczkolwiek wiem, że bardzo trudne.
Bo tak jak mówię, trzeba podjąć decyzję w życiu. I albo siedzicie i choć mi mówicie, że nie jecie za wiele słodyczy, to od czasu do czasu dziabniecie sobie coś słodkiego. Słodkie słodkim. Ale wy zajadacie się rzeczami, które są przetworzonymi bardzo często, bo je kupujecie w sklepie. Co innego, gdybyście zrobiły to sobie same, tak? Zaczęłybyście jeść rzeczy, które robicie same, kupujecie produkty z dobrych miejsc. Jeżeli zrobicie coś takiego, też zaczniecie od innego traktowania swojego ciała, czyli od tego, co wkładacie sobie do buzi, to też już będzie pierwszy krok, bo co to znaczy? Bo to znaczy, że zaczynacie wierzyć w to, że jesteście dla siebie ważne, moje kochane. Bo to znaczy, że zaczynacie zmieniać swoje również przyzwyczajenia żywnościowe. Także pierwsza rzecz, dbaj o siebie, zadbaj o siebie, pokochaj siebie. Nie wstydź się tego, kim jesteś, bo też wiele kobiet do mnie pisze. Jak ty tak możesz się też pokazywać? Ja cię podziwiam, bo ty siebie tak pokazujesz, bo coś tam. Bo ja to wszystko przepracowałam w głowie, moja kochana. Kiedyś bym się nie pokazała, nie wiem, w worku pokutnym chyba prędzej, niż, nie wiem, w ubranku do ćwiczenia po prostu. Bo kiedyś miałam takie kompleksy na punkcie swojego ciała, bo w ogóle siebie nie kochałam, uważałam, że jestem obleśna, obrzydliwa i tak cały czas sobie mówiłam. Więc co też inna osoba miała o mnie pomyśleć? No może i ona jest fajna, no ale zobacz, jaka jest gruba. Bo ja tak o sobie mówiłam. Co myślał o mnie mój mąż? Ja cię kocham taka, jaka jesteś. Ja cię kocham taka, jaka jesteś. Jesteś wspaniała. No ale faktycznie, no kiedyś byłaś szczuplejsza. No, on też, no mówmy się, Adonisem nie jest, tak? <clears throat> Ale ja też go kocham takiego, jakim jest. Bo to nie ma znaczenia. Ważna jest ta miłość właśnie. Ja go kocham takim, jakim on jest, chociaż kiedyś był inny. To na tej bazie zaczynają się zmiany, bo ja właśnie to poczułam w sobie, że kocham siebie taką, jaką jestem w danym momencie. Z tym ciałem, które już przestaje mi służyć, gdzie mnożą się kolejne choroby. Z tym ciałem, które miałam wrażenie, że za chwilę mi czasem pęknie na mnie. Ale pokochałam siebie i otoczyłam siebie miłością. Po prostu dałam sobie to, pozwoliłam sobie, dałam sobie takie przyzwolenie, no bo w naszej kulturze, umówmy się, jeżeli ktoś zaczyna dbać o siebie, no to jak się go postrzega? Jako osobę, która ma nadmierne jakieś poczucie, nie wiem, wyższości albo uważa się lepszą za innych, od innych.
Więc trzeba przepracować również przekonania na własny temat. I to nie jest od tak. Ale w momencie, kiedy wy podejmiecie decyzję i zaczniecie się zmieniać i zaczniecie tą pracę, to te przekonania będą się pojawiać i mówisz, okej, ale dlaczego ja tak o sobie myślę? Dlaczego uważam, że nie powinnam tego robić? A, bo na przykład tak mówiła moja babcia albo mama. A, hello? No ale dobra, to jest ich. Mnie to w ogóle nie interesuje, tak? Ja jestem ja. I na tej podstawie, że czyjaś prawda nie jest moją prawdą, zaczynają się zmiany. Ale ze wszystkiego, źródłem wszystkiego jest miłość. Miłość, miłość, miłość. Akceptacja, samoakceptacja, wiara w siebie. To jest kolejny stopień po miłości. Więc traktuj siebie jak najwspanialszą świątynię. Jak budowlę, która jest, nie wiem, objęta pracami budowlanymi robionymi przez archeologów, nie wiem, architektów najwyższej rangi. W ten sposób potraktuj siebie jako coś <clears throat> jak to się mówi, niebywałego, tak? Gdzie trzeba dokonać pewnych zmian, procesów, coś trzeba odbudować, coś trzeba zmienić, żeby było to w tym samym stanie, w jakim było, ale oczywiście no, na lepszym, tak? Żeby przetrwało kolejne lata. Ale pozwól sobie na to, żeby się pokochać. I to będzie tyle, bo już więcej nie mam czasu, mam za chwilę kolejną konsultację, więc bardzo chcę, żebyście zapamiętały to sobie, bo tutaj na tym profilu też będę o tym dużo mówiła, o miłości do siebie, ale nie o spijaniu sobie z dzióbków i nie robienie kółka różańcowego, bo mnie to wkurza tak naprawdę, chwyćmy się za rączki, jesteśmy takie wspaniałe, piękne i w ogóle. Oczywiście, że tak. Ale przestańcie siebie również traktować w roli ofiary. Co to znaczy w roli ofiary? Z takim pobożnym życzeniem, że może ktoś rozwiąże wasz problem. Bo nikt nie rozwiąże waszego problemu, twojego problemu, mojego problemu, jeśli nie zrobię tego ja sama. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten live będzie dla Was wartościowy, wniesie coś do Waszego życia. Pamiętajcie, że ja też byłam kilka miesięcy temu w takim miejscu dupnym, ale można to wszystko zmienić, jeśli się chce oczywiście. Miłość, miłość, miłość do siebie. Zmieńcie to, co do siebie mówicie każdego dnia.
To tyle. <clears throat> Jeśli macie jeszcze jakiekolwiek pytania, jeśli ktoś nie wie, czym jest dieta niskowęglowodanowa, bardzo proszę sobie wygooglać. Jeśli ktoś ma ochotę zobaczyć coś o keto, zapraszam na moją grupę, linki są w bio. Jeżeli ktoś ma ochotę mnie o coś zapytać osobiście, to bardzo proszę napisać wiadomość. Właśnie wyskoczyła mi afirmacja: kochaj siebie, a będziesz niezwyciężona. Więc widzicie, nawet mój telefon jest zaprogramowany na różne afirmacje, które do mnie mówią, które programują mój mózg na miłość do siebie. I tego Wam życzę, żebyście się kochały same ze sobą. Żebyście zaczęły tą miłość od kochania samego siebie. To tyle. Ściskam Was mocno. Nie miejcie mi za złe, ale wiecie, czasami jest tak potrzebny taki lekki wstrząs. Buziaki, pa!